Ej, gdzie ja jestem? O kurczę, widzowie, co to jest? Nie, szybko zabić, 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 zabić. Co się dzieje? A! Ojeju, co się stało? Idziemy. Co się stało? Czemu mnie zabiło? Przecież mnie zabijać nie miało. O ludzie. Muszę tam skoczyć. Okej. O nie, nie, błagam, nie. O ludzie. O ludzie, nie, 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 błagam, nie. Widzu, błagam, zostaw suba, zanim skoczę. Błagam, zostaw suba i lajka, zobaczymy, kto pierwszy, co nie? Zobaczymy, kto pierwszy.